Jak to się tutaj włącza? Wow. Ну чего ты говоришь? Подожди, вот видишь, YouTube nagrywаю. Cicho. Zawsze ta stara się wtrąci. Cześć, Max odwiedza Ukrainę, na swoje święta pojechał, więc ja przejmuję dzisiaj kanał. Jak wróci, to wróci, nieważne. A my dzisiaj z wami robimy trening tricepsów. Więc dzisiaj omówimy 3 pompki na triceps. Są one absolutnie do wykonania w każdych warunkach, więc bez wymówek napierdzielamy. Pierwsze ćwiczenie, pierwsza pompka to jest pompka wąska. Tutaj, tak jak widzicie, wykonujemy ją nie do kąta 90 stopni, czyli tak jakbyśmy chcieli lekko dłonie dać z przodu, aby nurkować do przodu. Łokcie prowadzimy ciasno. Czasami mówicie w komentarzach, że są to pompki tricepsowe. Pompka numer 2, pompka na dwóch krzesłach. Jest to tak zwana imitacja pompek na poręczach. Tutaj idealnie sprawdzą się dwa krzesła o różnych wysokościach. Łokcie prowadzimy tak jak i w pompkach na poręczach wzdłuż ciała. Biodro schodzi w dół, klatka pochyla się do przodu. W łopatkach, w barkach nie zapadamy się, czyli robimy tak zwane szruksy. W górnej fazie warto tam triceps dopiąć, wiadomo, żeby bułę przypiekło. Tak samo utrzymajcie stałe napięcie mięśniowe, bo tylko wtedy wasza podkowa będzie rosła jak na drożdżach. No tutaj słuchajcie, trzecia pompka to jest tak zwana pompka sfinksy. <laughs> Jak ja to mówię, ruch tak jakbyśmy się modlili do naszych dłoń. Pilnujcie, żeby wam też barki nie uciekały do ucha, łopatki nie zapadały się. Łokieć kierujemy w dół, tak zwany w kierunku podłogi. Im niżej zejdziecie łokciami, czyli poniżej swoich nadgarstków, tym będzie trudniej. Uważajcie na zęby, dentyści teraz są bardzo drodzy. Tak samo utrzymujemy stałe napięcie mięśniowe, trzymamy mięśnie brzucha. No i na górze zatrzymujemy się na chwilę. Oby Max szybko nie wrócił. Więcej filmów będzie. <laughs>